Witajcie widzowie, z tej strony Nikola, a dzisiaj gramy w Brookhaven i adoptuję dziecko. Ja jestem z konta Gierki Nikolki, ale tamten kanał straciłam, więc nagrywam od nowa. No dobra, wchodzimy do centrum adopcyjnego. Dzień dobry, chciałabym zaadoptować dziecko.
Dzień dobry, mam Bartosza, 7 lat.
No wezmę.
Tak, tylko tutaj trzeba podpisać papiery, ale nigdzie nie trzeba zawozić.
No to super, dziękuję bardzo. No to ja już...
Można już iść do Bartosza.
Tak, dziękuję. Do widzenia. Okej, udało się. Bartosz, biorę cię.
Serio?
Tak, serio.
A możemy wziąć Faustynę, proszę, bo to jest najlepsza moja koleżanka.
Dobrze, tylko bym musiała jeszcze iść do pani z tym.
Okej.
Przepraszam, proszę panią, bo ja bym chciała jeszcze wziąć Faustynę.
Dobrze, to tylko tutaj też trzeba papier podpisać. Też nigdzie nie trzeba tego zawozić.
No to dziękuję. Do widzenia.
Proszę, proszę bardzo, do widzenia.
No dobra, słuchajcie widzowie, udało się. No to biorę was dwóch.
Jupi!
Tylko jeszcze auto zrobię. Żeby nie było na dwie osoby. Poczekajcie. Takie weźmiemy. Na jakie chcecie koła? Jakie chcesz koła? Jakie chcecie? Nie wiem, jak chcecie. No dobra, to jedziemy. Już nie zmieniajmy tych kół.
Wow, to jest nasz domek?
Tak, to jest wasz domek. Możecie wybrać byle jaki pokój, nawet największy. Jesteśmy już w domu. Zrobię wam coś jeść.
Okej, a ja się pobawię z Faustynką.
Dobrze. Wybierzcie sobie pokoik. Chcecie razem czy osobno?
Okej, tylko jeszcze razem, razem.
Chodźcie, chodźcie za mną. Słuchajcie, bo tutaj mamy piękny pokoik, piętrowe łóżko. Chcecie taki?
Tak.
Dobrze.
A mogę się pobawić z Faustyną?
Tak, możesz.
Poczekaj. Damy ci pudło. Dam wam pudła. Proszę, proszę.
Dziękuję.
I udekorujcie sobie jakoś pokój. I się pobawcie. Ja wam dam pluszaczki. Kto chce hipcia, a kto małpkę?
Ja chcę małpkę.
No dobra. Proszę. I proszę hipcia. Wo, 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 wo. Dobra, dobra, dobra. Proszę bardzo. No to zrobię wam naleśniki.
Okej.
No dobra, słuchajcie. Ogólnie to fajne są te dzieci. I ja właśnie ostatnio dostałam takie powiadomienie w telefonie, że są właśnie nowe oferty na wakacje. To może pojedziemy na wakacje razem wszyscy. No dobra. Zajmę się naleśnikami. Dobra, już zrobiłam. Tylko je wezmę w ręce. Tu są. Okej.
Mamo, szukaj nas.
Okej, okej, zaraz, bo zostawiam naleśniki. No dobra, już was szukam. Jestem ciekawa, gdzie się skryliście. Okej, tutaj ładnie sobie ozdobili pokój. Nie ma ich. Idę zobaczyć tutaj w łazience. Nie ma, w ciuchach. Tutaj też się nie schowali. Pójdę może zobaczyć gdzieś na dół. Tutaj nie ma też, bo przecież bym widziała, jak byli. To muszą gdzieś być na samym dole. Gdzie oni mogą być? Właśnie, może w tej kryjówce. Mam was!
Buu!
<laughs> No dobrze, zapraszam na naleśniki.
Naleśniki.
Dobra, szybko wychodźcie z tej wody, szybko, szybko!
O! Wyszłem.
No dobra, słuchajcie, mam jeszcze dla was niespodziankę. Słuchajcie, powiedziałam, że mam niespodziankę, no to już do was mówię. Ostatnio zauważyłam, że są nowe oferty na wakacje. Ej, gdzie znikło jedzenie?
A postawiłaś się tutaj?
No, postawiłam.
O, jest!
Dobra, proszę. No dobra, przyszły mi oferty, że są nowe domy. Nie są nowe domy, tylko wakacje nowe. Że można jechać na wakacje i są nowe ceny ogólnie, jest taka zniżka. I znalazłam takie najtańsze wakacje. I możemy pojechać na wakacje.
O tak, super!
Fajnie.
Czyli tak, jest tutaj cena 1000 zł tylko na jazdę do Live Together. Tylko że jeszcze do nas, za nas to dla mnie 300 zł, a na was 200. Czyli trochę wyżej będzie, ale to bardzo i tak tanio, więc jedziemy niedługo na wakacje. No dobrze, no to najedliście się?
Tak.
Mhm.
No dobra, no to możecie iść się bawić. Ja mogę z wami, jak chcecie.
O tak, wchowanego się pobawmy, proszę.
Dobrze, dobrze.
Ja szukam.
Okej. Do 30 umiesz liczyć?
No tak.
Okej, no to licz.
1, 3, 6, 10. Szukam. Mama, cześć!
Cześć!
Idę szukać Fausti.
Ale źle liczyłeś do 30.
No jak? 1, 2, 6, 10.
Nie, nie, ja się nauczę później.
Fausti! Jupi! Kto teraz?
No dobrze. Teraz ja mogę szukać.
Okej.
I słuchajcie, jak się liczy. Dobrze?
Okej.
Dobra, już policzyłam. No to... Mam was!
O, przegrałem!
No dobrze, a usuniecie ten namiot?
Już.
Okej.
Teraz Fausti.
No dobra, gdzie tu się schować?
Szukam.
Bo!
<laughs> Przestraszyłeś mnie.
To ty mnie przestraszyłaś!
Nieprawda, to ty wyskoczyłeś z schodów.
Ja tylko byłem się schować!
A ty mnie wystraszyłeś.
Dobra, dzieci, dzieci, koniec kłótni i dam wam
Mama!
Idziemy szukać, nie kłóćmy się.
podpowiedź.
Chodź.
Dobra, idziemy mamę szukać. Mama! Bo samochodem jedzie!
<laughs>
Mama, żyjesz?
Żyję, żyję, po prostu się położyłam tak.
Nie strasz mnie!
Nas.
Spokojnie. <sighs> No dobra.
Ja mam pomysł, zeskoczę z balkonu.
Nie, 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 nie.
Czemu? A mogę ozdobić pokój? Ja chcę mieć osobny.
A ja chcę mieć z tobą!
No dobra, ale tutaj. Będziemy spali w jednym łóżku, bo ja chcę mieć duży pokój.
Mama, a twój pokój jak wygląda?
No, ja śpię czasami w tym, czasami w tym. Możecie tutaj dzisiaj spać.
Ja tutaj śpię.
Możecie... No dobrze, no to tutaj będziecie mieć pokój.
A mama, a czy możemy mieć jeden on ma, jeden ja mam i jeszcze jeden dla nas dwóch?
Dobrze, no to ja tak zrobię. To będzie dla was. Tak?
Ten będzie mój, bo tu jest toaletka.
Nie, ja to postawiłem, bo to jest nasz pokój. Zaraz postawię moje łóżko.
Aha. Aha, dobra, dobra, no to...
Dobra.
No to...
Patrzcie, mam już łóżko moje. A ja jeszcze postawię lampki.
Dobra, dobra.
Mama,
Co?
mogę iść spać na drzemkę?
Oczywiście możesz.
Dobranoc.
A tutaj jest twój pokoik?
Będę spać z bratem tu chyba. Chyba że on nie chce.
Ja chcę.
Bartek, śpimy razem?
Tak.
Ja już idę spać.
Czyli to jest wasz pokój tutaj. No to tutaj ja wam wybiorę. Tutaj niech będzie Bartka. A na dole Faustyn. No dobra, a piętrowe łóżko będzie moje. No dobra, dzieciaki śpią, no to jutro będzie kolejny odcinek z wylotu na wakacje. Pa, pa!